Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię gorąco na kanale Akademia Wychowania. Dzisiaj dostaniesz ode mnie trzy bardzo konkretne porady, dzięki którym dowiesz się, jak poradzić sobie z, no, z takim problemem, że Twoje dziecko po prostu przeklina. Czyli wytłumaczę Ci, dlaczego dzieci zaczynają przeklinać, jakie tutaj mechanizmy psychologiczne są zaangażowane, no, z których rodzice bardzo często nie zdają sobie po prostu sprawy i dlatego sami nakręcają właśnie przeklinanie swoich dzieci. Jeżeli interesuje Cię ten temat, koniecznie obejrzyj to, co mam do powiedzenia do samego końca. Więc tak, pierwsza sprawa, musisz mieć tutaj świadomość, że troszkę inaczej należy zareagować, jeśli e, dziecko po, po prostu młodsze, no dajmy na to twój czterolatek gdzieś tam wróci z przedszkola e, i przeklnie, tak, bo w przedszkolu usłyszał jakieś brzydkie słowo, powtórzy je w domu, no to musisz wtedy reagować zgoła inaczej niż w sytuacji, kiedy masz, <laughs> dajmy na to, dziecko dziesięcioletnie, które notorycznie przeklina na okrągło. Zacznijmy może właśnie od przypadku dziecka młodszego, które dla uproszczenia powiedzmy przyniesie jakieś przekleństwo z przedszkola. Co się wtedy najczęściej dzieje? Rodzice, kiedy dziecko powtórzy to słowo, e, reagują bardzo emocjonalnie, tak? Czyli od razu gdzieś tam e, pojawiają się koło tego swojego smyka. Mówią mu, że tak nie wolno mówić, to jest bardzo brzydko, a czy ty wiesz w ogóle, co to znaczy? Nie, ro- nie rób tego nigdy więcej. I generalnie swoim zachowaniem, swoją mową ciała, tym, że oni się od razu koło tego dziecka pojawili, pokazują mu, że te słowo, to słowo ma w pewnym sensie taką wielką moc, że, że właśnie wystarczy go użyć i powstaje jakieś takie wielkie zamieszanie, dziecko jest w centrum uwagi. Generalnie ono też tak działają prawa uczenia się, tak? Tak działają nasze mózgi, że dlatego, że właśnie sytuacja użycia tego słowa, które naprawdę zostało bezwiednie po prostu powtórzone, także to słowo tak naprawdę utrwala się w mózgu dziecka, jest dużo większe prawdopodobieństwo, że zostanie powtórzone. Tak więc zachowaj się tutaj całkowicie odwrotnie. Kiedy usłyszysz właśnie, że twoje dziecko przyniesie gdzieś tam e, takie przekleństwo i gdzieś po prostu sobie tak nim rzuci weter, no coś sobie tam właśnie przeklnie pod nosem, w ogóle tego nie zauważaj, nie reaguj. Udawaj, że tego nie słyszysz. Twoje dziecko spróbuje raz, dwa, może trzy i jeżeli nie będzie reakcji z twojej strony, to tak naprawdę na długi, długi czas po prostu o tym zapomni. Oczywiście tutaj jest bardzo trudno powstrzymać w sobie taki rodzicielski odruch, żeby tłumaczyć dziecku świat i właśnie jemu uświadomić, jakie to jest po prostu, jaka to jest straszna sprawa, że, że ty takiego, a nie innego słowa używasz. Jednak naprawdę zaufaj mi, spróbuj, bo jeżeli z jakichś względów no to nie wystarczy, nie uda ci się, no to i tak jest y, cała masa innych metod, dzięki którym właśnie poradzisz sobie z przeklinaniem swojego dziecka, ale ta jest tak naprawdę najłatwiejsza i najprostsza właśnie i wymaga zrozumienia, że w tej konkretnej sytuacji to, że ty próbujesz reagować i, i powstrzymać to przeklinanie swojego dziecka, niestety pogarsza całą sprawę. Więc Powstrzymaj się, nie reaguj i zobaczysz, że, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że twoje dziecko po prostu nie będzie tego słowa e, powtarzało. E, druga kwestia, tak? Drugi punkt, o którym chcę, chcę tutaj dzisiaj powiedzieć. E, ty musisz tutaj być takim dość konsekwentnym rodzicem i wymagać zarówno od siebie, jak i od dziecka. To znaczy, jeżeli ty klniesz jak szewc, jeżeli gdzieś tam bardzo często zdarza ci się puścić wiązankę i twoje dziecko to słyszy, no to nie możesz wymagać od tego swojego smyka, że, że również nie będzie używać takich słów. Dzieci najłatwiej uczą się poprzez modelowanie, czyli mówiąc w uproszczeniu obserwację no, swoich autorytetów, swoich rodziców, powtarzanie rozmaitych zachowań. No i tak jest również w przypadku przekleństw. Ty pamiętaj, że to, że ty racjonalnie zaczniesz dziecku tłumaczyć, że to jest bardzo nieładne, nieeleganckie i ktoś się może obrazić dlatego, że ty przeklinasz, no niestety, ale bardzo często nie wystarczy, że tutaj jest jakby dużo mocniejszą, dużo, dużo łatwiej czy, czy głębiej dziecko uczy się właśnie poprzez naśladowanie ciebie. Jeśli ty przeklinasz, to twoje dziecko również będzie przeklinać, musisz to założyć. Tak, więc tutaj po prostu opanuj się i oczywiście no też e, jeśli twoje dziecko to <laughs> zauważy, czy ci wypomni, że tobie się jednak gdzieś tam wyrwie, no to powiedz, że tak, masz świadomość, że, że będziesz się starać po prostu w, w przyszłości nad tym zapanować i tak rzeczywiście jest to niele-, nieeleganckie i nie należy tak robić. Nie próbuj tutaj mm, cwaniakować i tłumaczyć się tym, że bo ty jesteś rodzicem, jesteś dorosły czy dorosła. E, przyjmij jakby taką uwagę na ciało i obiecaj poprawę i rzeczywiście, e, rzeczywiście zrób wszystko, żeby z twoich ust jak najmniej tych przekleństw e, wychodziło. Dobrze, jeżeli twoje dziecko jest starsze i, i już po prostu, czyli ma na przykład dziesięć lat i gdzieś tam już doszło do tego, że ono notorycznie klnie na każdym kroku, tak, no to rzeczywiście, no tutaj już nie ma sensu udawanie, że się tego nie słyszy, no bo sprawy zaszły po prostu za daleko, tak, więc ta metoda, którą podałem na początku, no już tak łatwo nie będzie. I tutaj rzeczywiście należy dziecku jakby wytłumaczyć, o co chodzi, ale tak na spokojnie. Ty nie możesz reagować tak bardzo żywo znowu i emocjonalnie i się oburzać i, i tak powiedzmy bardzo... Nie możesz znowu podejść do tego zbyt emocjonalnie, musisz na spokojnie, na chłodno wytłumaczyć temu swojemu dziecku właściwie dlaczego. Tak? I to są takie argumenty na zasadzie, że okej, jeżeli ktoś przeklina co drugie słowo, to jest po prostu postrzegany jako, e, jako głupek. Tak? Że to może bardzo wiele osób po prostu e, urazić, że efekt będzie taki, jeżeli ty będziesz dużo przeklinać, że wiele osób po prostu nie będzie chciało z tobą rozmawiać i ty się nigdy nie dowiesz dlaczego, tak? Bo oni ci tego przecież nie powiedzą.
I tak dalej, i tak dalej. No użyj logicznych argumentów, ale pamiętaj, nie możesz poprzestać na samym mówieniu i tłumaczeniu, bo to najczęściej nie wystarcza. Jest to coś koniecznego w wychowaniu, mówiąc tak generalnie, ale bardzo często to nie wystarcza, nie można na tym poprzestać. No i ty jednak musisz te swoje słowa poprzeć konkretnymi czynami, tak? No czyli po prostu jeżeli postawisz taką zasadę w swoim domu, że nie przeklinamy, no to po pierwsze, jak powiedziałem wcześniej, wymagaj tego od siebie i, i naprawdę się pilnuj. A po drugie, no jeśli twojemu dziecku się zdarzy, no to musisz wyciągnąć konsekwencje, tak? I jakby jest tu rzeczą poniekąd drugorzędną, jakie to są konsekwencje, tak? Czy ty temu dziecku, nie wiem, skonfiskujesz zabawkę do wieczora, czy zabierzesz punkt systemu żetonowego, jeżeli taki w twoim domu wprowadziłaś, czy też wprowadziłaś. Tak, jakby naprawdę jest, ma to znaczenie w tym momencie drugorzędne, ale chodzi o to, żeby jednak pokazać dziecku, że to nie jest tak, że ty tylko mówisz, a, a nie ma to żadnego przełożenia na rzeczywistość, no że ono rzeczywiście jakieś tam, nie muszą być wcale dotkliwe, bo to nie o to chodzi, ale konsekwencje ponosi, że to nie jest tak, że ono może wszystko i, i, i że musi tą zasadę po prostu respektować, no bo nie będzie mu się to opłacało ym, w przeciwnym razie, tak? Więc to taka trzecia rada. Ym, I tak jak mówię, no to wszystko, co ja mówię, wynika z praktyki, bo ja gdzieś tam właśnie na co dzień pracuję w taki sposób, że pomagam rodzicom rozwiązywać ich problemy wychowawcze i wierz mi, testowałem to wielokrotnie, naprawdę te e, trzy sposoby, które Ci tutaj podałem, świetnie działają. To przynosi naprawdę rewelacyjne efekty, rewelacyjne wyniki. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. E, już jutro poprowadzę bezpłatne, całkowicie darmowe szkolenie przez internet. Jutro, czyli w poniedziałek o godzinie dwudziestej pierwszej ono się rozpocznie i będę opowiadał, jak radzić sobie z agresywnymi zachowaniami dziecka. Czyli jeśli Twój smyk nie ma najmniejszych oporów, żeby kogoś ugryźć, kopnąć, uszczypnąć, popchnąć, e, tak, i nic nie robi sobie z tego, że ty go nawołujesz do tego, że ma natychmiast przestać, to koniecznie przyjdź na to szkolenie, bo dostaniesz gotowe rozwiązanie po prostu od A do Z, przetestowane znowu przeze mnie wielokrotnie, gdzie dowiesz się, jak oduczyć dziecko takiego zachowania. Jeśli zrobisz to dobrze, a dostaniesz instrukcję, więc, więc masz bardzo duże szanse, że zrobisz to dobrze, to pozbędziesz się problemu raz na zawsze. Tak? Efekty są generalnie trwałe. Jeśli chcesz się zapisać, jeśli chcesz wziąć udział w tym szkoleniu, do czego Cię gorąco zamawiam, tutaj pod spodem, pod tym wideo masz link, tak, strona metody wychowawcze kropka p l, zostaw tam swoje imię, adres e-mail, kliknij przycisk, żeby to do mnie wysłać i ja odeślę Ci niebawem zaproszenie właśnie na to szkolenie wraz z linkiem do wirtualnego pokoju konferencyjnego. Zapraszam bardzo serdecznie. Jest to naprawdę świetna okazja dla Ciebie, żeby no, tego typu problem rozwiązać. Tak, tym bardziej, że <laughs> no właśnie, sytuacja jest taka, jaka jest, no Większość ludzi teraz no, siedzi po prostu w domu, tak, przebywa kwarantannę i jest to naprawdę doskonały czas, żeby gdzieś tam wdrażać tego typu rozwiązania u siebie, żeby rozwiązywać takie problemy. No jest ku temu tak naprawdę znakomita e, okazja, masz to u mnie za darmo, normalnie za takie szkolenie przynajmniej parę stówek trzeba by e, zapłacić. Zapraszam Cię też bardzo gorąco do tego, żeby subskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Jeżeli podoba Ci się to, co mówię, koniecznie kliknij łapkę w górę, udostępnij to, napisz jakikolwiek komentarz. Jeśli napiszesz jakiś komentarz, wtedy algorytmy YouTube'a czy to Facebooka, zależy gdzie mnie oglądasz, wyświetlą ten materiał większej liczbie rodziców, a mi na tym oczywiście bardzo, ale to bardzo yy, zależy. Yy, jeśli chcesz zaproponować jakiś temat, który omówię w następnym wideo, to również się nie krępuj, napisz w komentarzu, o czym chciałabyś czy chciałbyś posłuchać. No i dziękuję Ci już za wysłuchanie mnie dzisiaj. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!